Witam wszystkich bardzo serdecznie. Dzisiaj taki bardzo spontaniczny i szybki film, e, dlatego że chciałabym podzielić z Wami się moimi pierwszymi wrażeniami dotyczącymi perfum z firmy La Rive z linii Prestige. E, przed chwilą odebrałam moje zamówienie e, z internetowej drogerii i chciałabym właśnie z Wami e, troszeczkę zapoznać się z tymi perfumami. W linii Prestige firma La Rive oferuje, oferuje nam trzy zapachy i jest to zapach o nazwie Moonlight Lady, który nawiązuje do zapachu Hugo Bossa, zapach Tender, który jest podobny do zapachu Euforii Calvina Kleina oraz zapach Beauty, który ma być wzorowany na zapachu Miss Dior, Miss Dior, Best Chérie Miss Dior. I teraz cena. Cena perfum to około trzydzieści złotych za flakon. Ja kupiłam dwa pełnowymiarowe flakony, czyli one były normalnie opakowane w folię oraz w kartonowe pudełeczko. Natomiast jedne perfumy kupiłam w formie testera, który przychodzi bez korka i napis jest tester. To jest naklejeczka, którą można sobie odkleić i koszty takich perfum w formie testera to jest około osiemnaście złotych. Jeżeli chodzi o samo opakowanie perfum, no to jest przepiękne. Kwadratowe opakowanie, plastikowy korek oraz kryształ Swarovskiego, który znajduje się na przodzie flakonu. Natomiast całe piękno kryje się pod spodem, bo jest piękne żłobienia, taki wzór w szkle na dole flakonu. Przepięknie się to prezentuje i myślę, że to jest jedno z najładniejszych opakowań, jeżeli chodzi o odpowiedniki, z którymi miałam do czynienia. Jeżeli teraz chodzi o same zapachy. Pierwszy zapach, który chciałabym Wam krótko scharakteryzować, jest to Moonlight Lady i nawiązanie jest do zapachu Hugo Bossa. Natomiast ja dzisiaj chciałabym skupić się na samych ym, tych woniach, które znajdują się w, w flakonach z firmy La Rive, nie, ym, nie porównując ich z oryginałami, tylko takie pierwsze wrażenia. Każdy z tych trzech zapachów po aplikacji czuć lekką, lekką nutę alkoholu, natomiast ona szybko wietrzeje, gdzieś piętnaście sekund do dwudziestu, gdzieś piętnaście i tego zapachu już nie mamy. Najszybciej odparowuje alkohol z zapachu Moonlight Lady, następnie Tender, a najdłużej utrzymuje się ten zapach alkoholu w perfumach Beauty. Niemniej jednak jest to dość szybkie odparowanie tego zapachu. Jeżeli chodzi o zapach Moonlight Lady, to tutaj wyczuwalne są nuty szyprowe. Jest to na pewno kwiatowy zapach, takie białe kwiaty dominują w tym zapachu. Czuć lekkie takie mydełko charakterystyczne właśnie dla szypru i ociepla całość taka nutka brzoskwini. Tak bym opisała te perfumy. Jeżeli chodzi o trwałość, trudno mi się tu wypowiedzieć. Generalnie cała kompozycja jest taka mydełkowa, mam wrażenie takiego czystości, zapachu po kąpieli. Zapach bym go sklasyfikowała jako dzienny zapach, lekki, przyjemny, lekko mydełkowy. Tak, w ten sposób bym go opisała. Całkiem przyjemny zapach. Jeżeli chodzi o drugą propozycję, o perfumy Tender, tutaj już czujemy zielone nuty, zdecydowanie bardzo czuć zielone nuty, mech i owoce jakieś. Jakieś owoce, jakieś kwiaty. Jest on bardziej pieprzny, a zarazem bardzo słodki i landrynkowy. Takie słodkie cukiereczki. Zapach przyjemny, na polepszenie nastroju, na wiosenne dni. Taki ciepły, otulający zapach, ale w, w, w stronę bardzo słodkich. Kwiatowo, zdecydowanie kwiatowo-orientalny. Ten pieprz, mech, <laughs> gdzieś taki, ta, ta jakaś taka właśnie, taka, e, taka ziemista nuta idzie w tych perfumach. Bardzo, bardzo ciekawy zapach i ta taka landrynkowość, która oprócz tego zapachu właśnie tej ziemistości i, i tych zielonych nut, to jeszcze ta słodycz, bardzo ciekawa kompozycja. Faktycznie jest tu wyczuwalne nawiązanie do euforii, ale bym powiedziała, że ten jest taki bardziej landrynkowy. I trzecia propozycja. I z tą propozycją chyba mam największy problem, dlatego że tutaj zdecydowanie czuć porzeczkę. Jest to kwiatowo-owocowy i chyba jest ogromnym dla mnie zaskoczeniem, bo mnie on się bardziej kojarzy z, z Armani Sì. Miss, może nawiązanie do Miss Sherry, Miss Dior Sherry, ale takie, ale takie niezbyt, <laughs> niezbyt duże powiązanie. Bym powiedziała, że ten zapach jest pomieszany właśnie Ja wiem, że to i ma być odpowiednik Miss Dior Chérie, wiecie co, i bardzo, znaczy Miss Dior, przepraszam, i bardzo doszukuje się tych nut, ale wąchając, to może to jest jakieś nawiązanie do Miss Dior Chérie, ale gdybym nie wiedziała, co to jest za zapach, to pierwsze chyba skojarzenia to dla mnie jest to Armani Sì, to, to klasyczne Armani Sì, niż Miss Dior. Ale, ale to jest takie pierwsze wrażenia, musiałabym sobie porównać jedno i drugie perfumy, ale pierwsze, pierwszy pomysł to albo Miss Dior Chérie pomieszana z zapachem Sì. Też ciekawy zapach, bardzo, bardzo taki ciepły, otulający, zmysłowy, kwiatowy, kwiatowy nawet bym pokusiła się, że też orientalny. Bardzo ładne perfumy. Pierwsza taka charakterystyka, tak jak mówiłam, taka dosyć szybka. Podobają mi się te perfumy i na pewno będę testowała. Jeżeli chodzi o całą tą trójkę, to najmniej przypadł mi do gustu zapach pierwszy, czyli ten nawiązanie do Hugo Bossa, bo jest ono takie najbardziej spokojne, takie właśnie mydełkowe, czystość, taki bardzo spokojny zapach. Ja lubię zapachy z pazurem, ja lubię takie zadziorne zapachy. Ten zapach spokojny, bezpieczny. Tak, ta woń jest taka bardzo spokojna i bezpieczna. Tutaj, jeżeli chodzi o Tender, to te słodkie cukiereczki, które coś w sobie mają. Dawno już nie miałam tak landrynkowego zapachu. I chyba to mi się podoba, że on się tak bardzo różni od tych, które ostatnio testowałam. I spodobał mi się bardzo ten zapach. I jeżeli chodzi o zapach Beauty, to jest on bardzo ciekawy i intryguje mnie, do czego on jest bardziej podobny, czy do Sì, czy do Miss Dior. Bardzo jestem ciekawa, czy któryś z tych perfum miałyście, jakie jest Wasze zdanie o nich, co w ogóle myślicie na ten temat. Ja na pewno przyjrzę im się głębiej i, i na pewno przetestuję je i porównam do tych odpowiedników, które są proponowane na stronach, że właśnie one nawiązują do tych zapachów. Bardzo dziękuję za uwagę i zapraszam na kolejne filmy.